Gramy.
Otwieramy dzisiaj, dziewię- no teraz osiem, bo już jednego otworzyliśmy, ale osiem y, paczek kart Pokémon Astral Radiance.
Tutaj są.
Y, kodzi, kodzik jak ktoś chce.
Tutaj proszę to.
O, kodzik jak ktoś chce. Jeszcze drugi dla y, widzów. O, i przekładamy. Raz, dwa, trzy. Trzy do przodu. W ogóle jakaś tu karta była. Patrzcie, ten Electrode ma takie zagięcie tutaj.
No, to bardzo nieprofesjonalne.
Patrzcie. Togepi, Kombi, Chatot, Drifloon, Psyduck, Bronzong i Clawron. Jakiś słaby.
No, czyli dwa złote budżetu na plusie.
Yy, no tak, no trochę nie pykło to.
Dobra, wybluruje się te imiona, dobra.
Dobra, dobra. Dobra. O, Ponita jakaś fajna, taki fajny arcik jest Ponitki. Yy, ja może wyrzucę to opaką. Albo nie, w sumie to wyrzucę.
Piękny full, piękny arcik.
Widzowie. Wy patrzycie jaki kot, ja nie widzę. Ja nie widzę jaki kot, widzowie sobie patrzą. I teraz, yy, no, raz, dwa, trzy. Do przodu jedną odwracamy energia. O.
Trainer pierwszy.
Trainer, Kirlia. Yy, item, Ponita, Czatu, Bronzor, Rowlet, Oshawott, Kindra i Rapidash, ale ładna Kindra.
Trainer, Ponyta, Chatot, Bronzor, Rowlet, Oshawott, Kindra. Co? E, słabe.
Sprawdzamy cenę po odcinku tej Kindry, ale bardzo ładna, fajna.
Będziecie mieli tu napisane.
Tak, yy, WilczeQ wam wklei. No.
Weź tu już rozerwij najlepiej.
Otwieramy. Nie mogę właśnie.
Dobra.
O, otworzony boosterek kolejny. Sora za dźwięki tych jakichś autek czy coś. O, kodzik. Taki, więc jakby daję wam tylko kodzik. I nie otwieramy nawet tego boosterka, możemy, mogę wam tylko pokazać te dwie karty rzadkie. Bo tu nie ma co nawet sprawdzać czegoś, bo...
No. Ariana Grande.
Gdzie Ariana Grande? A tu jest Grande.
No.
Ogólnie widzowie, bardzo ładna Kindra.
U.
Kurde, nie mogę rozerwać.
Bardzo ładna, świecąca się. Takie ataki ma.
No i znowu biały kot, więc jakby widzowie.
I tyle co ta.
Przez przypadek spatrzyłem znowu, że jest biały kot, więc dajemy kodzik. O. Tu kodzik jest i dwie rzadkie karty to Togepi i Mamoswine.
No, słaba.
Jakby nie ma co tu oglądać, to są bardzo słabe karty. Yy, mamy jeszcze cztery boosterki.
Kupiliśmy to jak coś w Empiku. I jak coś, to jeszcze kupuj, kupujemy karty Pokémon Go i będzie to Elite Trainer Box za dwieście pięćdziesiąt złotych. Y, bo bardzo dobrze się uczyliśmy przez ten rok, no i nasze mamy nam kupią. I
To to będzie na J N F-ie kanale.
no, tu kodzik. Raz, dwa, trzy.
Więc y, subskrybujcie go.
Ej, tu znowu jest coś takiego, patrzcie, o.
Bardzo nieprofesjonalne.
I energia taka. O. I Bisharp, Taking Shoes, Magneton, Bisklitz, Hisuiański, Glameow, Poochyena, Swinub, Hisuiański Qwilfish, Zapdos Galariański, i jeszcze Lingland, yy, Holo.
I
O Jezus, ale ten Zapdos jest warty coś. Na, pe na pewno.
no z pięć dych albo nawet do stówy.
Więcej może. No to pewnie tak.
Kolejny paczka kart.
Kolejny boosterek. Otwieramy, lecimy, lecimy z grubej rury.
Oczywiście kodzik.
No i przez przypadek kodzik z strzałem, no to nie ma co oglądać tu. Kodzik taki. E, no i rewersem jest Klein i Regirock.
Bardzo słaba.
No takie jakieś, no dwa ostatnie boosterki, więc widzowie, trzymajcie kciuki, bo może jeszcze coś wylecieć. A może już nic nie wylecieć dzisiaj.
Albo też jakieś fajne V-Maxy jeszcze.
No, Maxy, Wistery.
Albo jakieś galariańskie.
O.
Kodzik.
Macie to. I raz, dwa, trzy. Do przodu.
Aj.
Energia wodna.
No, słaba.
Kamado. Noctowl. Trekking Shoes. Heracross.
Heracross, Teddiursa, Mantine, Voltorb, Jański Basculin.
Teddiursa. Mantine. Hisuiański Voltorb. Hisuiański Basculin. I Magi. Patrzcie co, jakiś X D w ogóle. Dziwne to trochę, ale okej. I ostatni booster.
I ostatnia paczka kart.
Ostatni booster, ostatni booster. Aj, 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 aj. O. Trzymajcie kciuki, bo to jest już ostatni booster.
I jeszcze będzie podsumowanie wszystkich kart na końcu odcinka.
E. Dobra, teraz bez przekładania macie kodzik, bez przekładania. Jedna paczuszka bez przekładania. Czarny kot, bo przez przypadek odleciał nam. Czarny kot. I Sudowoodo i będzie...
Dobra.
Radiant!
Dobra.
Przepraszam, że tak uciekłem, ale wypadły nam papierki. Ale Radiant, Heatran i Sneasler. Nie no, kurde, o, no ogólnie mm, widzowie, ma, mamy y, troszeczkę dużo pieniędzy już zarobiłem na dzisiejszym dniu, więc jakby...
O!
Dobra, widzowie, nara i jakby podsumowanie dropów jest takie, że Alanek nic nie trafił, a no WilczeQ nic nie trafił. Tu galariański Zapdos, dwa Holo, Radiant i Kingdra.
Nie no, Kingdra trafiłem ja.
No nie, to Kingdra jest moja.
A, dobra.
Wszystko jest moje.
Czyli Kingdra,
Radiant, Heatran, no i Sneasler i Ligland.
Zapdos, Radiant, Sneasler.
Dobra, więc jakby to jest wszystko na dzisiaj, więc nara.
Lelo.